Wodniki. Podobnie jak bliźnięta, nie możecie wytrzymać, sądząc po komentarzach, a więc upchałem jeszcze wasz rozkład w dniu dzisiejszym. Bądźcie wyrozumiałe dla sprutego szamana i jeśli łaska, dajcie chociaż suba, like, koment, a do tego zerknijcie na kartę posty. Jako dziwacy Zodiaku być może będziecie zainteresowani moją muzyką, zbierającą nieskromnie przyznam całkiem pozytywne opinie. To szalenie miłe zaskoczenie, bardzo wszystkim dziękuję. Do tego powiem, niedawno ruszył nowy kanał, gdzie różne gatunki znajdziecie. Ostatnia była elektronika, ale że tutaj raczej większość zainteresowana jest duchowością, medytacją, tego typu traki tam też będą. Jestem wdzięczny za pomoc w rozwoju kanału, tym bardziej, że jest on darmowy i bez reklam, tak samo zresztą jak Kącik Szamana. Polecam. Link umieszczę w opisie filmu oraz w pierwszym przypiętym pod nim komentarzu. Wszystkich pozostałych, jeżeli chcą karty, zapraszam do kontaktu dzięki namiarom na ekranie. Przed przesłuchaniem upewnijcie się, że znacie treść dla znaków pomocniczych, no i zachowujecie zdrowy dystans, a także uwzględniacie zjawisko odwrotnego odczytu. Przejdźmy teraz do naszych spraw. W podstawie talii dziewiątka denarów, czyli droga do bogactwa. Bez lęku, odważnie, otwierając się na świat, pracując nad sobą, pokonując słabości, często różne psychiczne choroby, zaburzenia, a także dbając o swoje ciało i wygląd, wodnik wyruszy po wielki skarb. Ten skarb właśnie, symbol Złotego Pałacu, to jest spełnienie takie, jakie każdy, kto tego słucha, sobie wymarzył. Pojawią się narzędzia, właściwi ludzie, no i też ta dyscyplina, jakiej być może wodnikowi w ostatnich tygodniach brakowało. Karta jednak ostrzega, aby nie tylko mierzyć siły na zamiary, ale przede wszystkim dać sobie czas, bo chociaż na horyzoncie wielkie są sukcesy, no to pilne obrabianie swojej winnicy tylko i wyłącznie do tego efektu doprowadzi.
Nie myślcie, że to się stanie w ciągu jednego dnia, tygodnia czy miesiąca, to troszeczkę potrwa. Na szczęście planety z Saturnem na czele, który też razem z Uranem wodnikiem zarządza, będą po stronie tego znaku. Nie tylko teraz, ale również w przyszłym roku. Jeszcze tylko podpowiem, ci, którzy chcą sławy, lokalnego uznania lub też większej ilości ludzi wokół, na przykład w mediach społecznościowych czy w obrębie swojej jednostki w karierze zawodowej, największe zasięgi zdobędą w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a do tego czasu polecam, żeby się dobrze przygotować, przejść szkolenia, zastanowić, zaplanować i tak ustawić rutynę, aby wodnik miał czas dbać o siebie oraz zawodowo realizować. Doskonały miesiąc, aby również odkrywać, czego naprawdę się chce robić, a tożsamościowy kryzys, kryzys duchowy zarazem, to też były niedawne tematy wodnika. Mając to wszystko na względzie, zobaczmy, co więcej pokazały karty w poszczególnych aspektach waszego życia. Najpierw wodniki single. Karta kapłanki. Chciałoby się powiedzieć, wodnik odcisnął swoje piętno w przeszłości, wszyscy, z którymi miał cokolwiek emocjonalnie wspólnego, w pewnym sensie wracają. Nie twierdzę, jakoby zaraz zalewali wodnika masą wiadomości, ale może spoglądając na to, co wodnik robi, w jaki sposób i dokąd zmierza, są pełni uznania, może dumy, a czasem też żalu, skoro wykopali go z życia. Nie mówię tutaj tylko o romansach i związkach, także o starych, zaniedbanych przyjaźniach, na przykład tych ze szkoły. Pojawią się ryby, strzelec, waga, koziorożec. Ewentualnie ludzie mający podobną jakość lub takie właśnie ascendentalne znaki. Te osoby, rzadziej też inne, bo w ogólnym rozkładzie musimy sobie nieco rozepchać horyzonty tych interpretacji, do wodnika przyjdą po coś. No i oczywiście muszę powiedzieć, że jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Mogą też przyjść po to, aby wodnika wykorzystać za darmo do czegoś, co same chcą stworzyć. Na przykład zaproponują, aby on pomagał, ale opłacanie faktur albo jakakolwiek wdzięczność to już zupełnie inna historia. Niech wodnik na to uważa, bez względu czy szuka kogoś na romans, związek czy na współpracę.
A ponieważ praca z relacjami romantycznymi się tutaj wiąże, no nie wykluczam, ktoś wróci pod pretekstem współpracy, żeby wodnika wykorzystać wiadomo do czego, albo też odwrotnie. Poprzez łóżko sięgnie ręką do jego sejfu, gdzie są jakieś tam oszczędności. Oczywiście muszę też powiedzieć, na zasadzie zjawiska odwrotnego odczytu, niestety z bólem mówię, część wodników tak się właśnie <laughs> może zachowywać, no i też chcieć kogoś wykorzystać. To tak nie róbcie, bo i tak wam to nie wyjdzie. Karta kapłanki podpowiada także wszystkim samotnym wodnikom, które boją się szukać miłości, że po pierwsze powinny to zrobić, a po drugie nie bać się, że jeżeli włożą rękę, o przepraszam, chciałem powiedzieć w czyjeś spodnie, może to złe, no inaczej powiem, te wodniki, które się boją, że nie będą miały czasu na miłość przez pracę, bo trzeba zarabiać, pracować, niech się tym w ogóle nie przejmują. Kapłanka daje świetne ratunkowe koło i to koło nigdy nie tonie. Będą też internetowe romanse, to jest chyba u wodnika ostatnim razem standard. Nie oceniam, nie ostrzegam, nie polecam. Róbcie jak chcecie, wy i tak będziecie wiedzieć lepiej. To żaden sarkazm. Przejdźmy do osób, które są w związkach. Królowa kielichów. Jeżeli związki wodnika do tej pory były dobre i zdrowe, bez konfliktów, kłamstwa i patologii, to takie będą. Mężczyźni mogą liczyć na cudowną, troskliwą, opiekuńczą królową kielichów. Z kolei kobiety mogą tak właśnie dbać o swoich partnerów. Albo no, mężczyźni wodnicy będą bardziej uczuciowi. To jest chyba rzadkość u tego znaku, bo on jest raczej chłodny, ale nie oznacza to, że emocji nie odczuwa. Muszę jednak ostrzec, bo tak jak powiedziałem, część związków nie jest dobra. I te związki, które przechodziły poważne kryzysy w ostatnim czasie, no niestety te kryzysy będą eskalowały. Może dojść do awantur, do niechęci, spadku namiętności, ogólnego poczucia niezadowolenia z tego, z kim, gdzie i jak jesteśmy. No i finalnie się okaże, że wiążą was tylko pieniądze. Niby na dwoje babka wróżyła, ale w momencie, kiedy ja te karty czytam, to wy pewnie wiecie, jak jest. W związku z tym dobre relacje umacniajcie, a te złe w miarę możliwości kończcie, bo w najlepszym razie skończycie przywiązani tylko przez portfel, a nie przez prawdziwą miłość.
Praca. Świat. Tu do tej pory najlepiej. Spełnienie, znalezienie własnego miejsca w świecie, rozrost, zasięg, globalizacja biznesu, zdobywanie klientów, dobre współprace, często zresztą z bliźniętami trzeba powiedzieć, zadowolenie, pasja, odzyskanie siły, no i tej dyscypliny w codziennej rutynie. Karta Świat to jest również zwieńczenie pewnego cyklu. Zgaduję, ostatnio wodnik przechodził ten okres poszukiwań duchowych, aby określić, co chce robić. Dla wielu wodników ten problem dotyczył także przydatności ich zawodu, ich fachu. Niektórzy mogli być świetnymi specjalistami, ale świat ich nie potrzebował i nie zapłacił. Inni mogli zajmować stanowiska, które były niedoceniane, ewentualnie odnajdywali się zaledwie w roli pomagierów i to im bardzo nie pasowało. Koniec z tym. Grubą krechą trzeba przekreślić. Świat pokazuje, że wodnik dosłownie do świata wyjdzie. To też było przy dziewiątce monet w podstawie talii. Ale ponad wszystko świat mówi ogólnie do wszystkich wodników, rozwiążą swój zawodowy problem, ten największy, najbardziej charakterystyczny, który każdy z nich mógłby mieć. Nie chcę tutaj wymieniać, każdy jest trochę inny, na pewno będziecie wiedzieć. Karta Świat pokazuje także, że wodnik mógłby być już mniej więcej na dobrym miejscu, czy też na dobrym tropie. I gdyby miał swoją społeczność, tak jak na przykład ja mam, bo tutaj się zawsze spotykamy, to o tę społeczność trzeba dbać. I trzeba tak robić, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby nikogo nie zaniedbać, nie pominąć. No, ja jako wodnik, nawet dwukrotny, bo też księżycowy, mam zamiar się tak starać. No a wy ten sam wątek pewnie znajdziecie w swoim życiu. Jeżeli chodzi o zarobki, stabilne, zadowalające i słowem na wszystko wam starczy. Nawet jeżeli będziecie mieć długi, jakieś problemy i tak dalej, w magiczny sposób wszechświat zaoferuje wam opcje. Szukajcie ich także trochę sami, wiadomo, szczęściu należy dopomagać. Może warto się odezwać do kogoś z przeszłości, albo na przykład yy, zaoferować swoje usługi w dość niestandardowy sposób w środowisku, w którym do tej pory wy nie byliście. Nie przeczę, wiele osób z kartą Świat powinna działać w branży e-commerce albo po prostu założyć własny biznes, no i szukać swoich klientów. Bardzo dobrze.
Teraz zdrowie. Królowa Mieczy. Badania analityczne, ocena swojej sytuacji, doprowadzanie siebie do równowagi, czyli do homeostazy. No i też muszę przyznać, spóźnione te niektóre badania i w ogóle spóźniony zapłon, żeby dbać o to, jak się wygląda, czuje, no i w ogóle jakie to zdrowie jest. Myślę, najgorsze, co wodnika spotka, to no niezadowolenie, bo mógłby się za to zabrać znacznie wcześniej, no ale skoro już to robi, to niech kontynuuje. Na otarcie łez mogę powiedzieć, wszyscy, którzy wracają do formy, cokolwiek to dla nich oznacza, będą obserwowali bardzo szybkie efekty i również suplementacja, zabiegi, metody treningowe, odżywianie czy też sen. Cały ten proces, cały ten system doskonale im będzie służył. Tak jakby intuicyjnie, aczkolwiek Królowa Mieczy stwierdza, że bardziej za pośrednictwem własnej wiedzy, tudzież cudzej rady, wodnik doskonale dobierze to, co mu pasuje i to, co jego ciało lubi. No, z Królową Mieczy to się, moi drodzy, pomylić nie można, więc działajcie. Na pewno znajdziecie także dobrych lekarzy, dietetyków, trenerów, ludzi, którzy się znają na swojej robocie. Oto tyle. A co do takich spraw jak karma, ósemka mieczy. Typowe, absolutnie typowe dla wodnika. Siedzenie we własnej głowie, ciągłe analizowanie, ważenie decyzji niczym waga. Wy to macie wspólne, dlatego też często w łóżku z wagami lądujecie. Osiem mieczy. Czas przestać rozmyślać nerwicowo, kombinować, podchodzić do każdego tematu jak do jeża. Koniec z iluzjami, jakąś utopią, bujaniem w obłokach, zabawą, lenistwem, ewentualnie myśleniem życzeniowym w kontekście rozwoju biznesu i siebie. Trzeba się wziąć ostro do roboty i od losu dostaniecie energię, motywację, siłę. Już niedawno wam się też powinno poprawiać i karty twierdzą, że w tym miesiącu czerwcu wy utrzymacie tempo. Utrzymacie się też dyscypliną. Będą wam się podobać efekty. No róbcie coś po prostu, działajcie. To wszystko będzie też wymagało czasu, już mówiłem, ale jeśli będziecie podążać zdrową rutyną, która działa, która jest prosta i skuteczna, to najlepsze te efekty zyskacie. Nie kombinujcie za dużo, po prostu trzymajcie się tego, co działa.
Na przykład jeśli ktoś chce ćwiczyć na siłowni i wymyślił sobie trening, który codziennie jest, to może nie musi wcale tak bardzo. Może mniej przesady, może wystarczy trzy razy pójść albo cztery. No zapytajcie tej królowej mieczy z kategorii zdrowie, ona wam powie. W ten sposób myśleć. Karma jest też taka, aby wyjść z takiej iluzji na temat ludzi. Może część wodników ostatnio krytykuje albo czuje się niedoceniona, zaniedbana. Ja wiem, bo no ja kładę karty tarota, więc no ludzie różnie na to patrzą. Nie trzeba się przejmować. Tutaj potrzebna jest męska energia, a męska energia, tak jak u mężczyzn, tak też u kobiet może być i ona oznacza między innymi niewzruszoność. To jest bardzo sexy. U facetów działa jak magnes na babki, a u kobiet pomaga poczuć się prawdziwie wartościowymi, takimi jakimi są. To znaczy, jeśli mężczyźni oglądają, to niech się nie przejmują, tylko idą jak taran do przodu i nie oglądają się za siebie. Niech za bardzo też tam nie rozpaczają, nie robią z siebie takiej ciapy. A kobiety niech pamiętają, że też mają siłę i nie muszą zawsze polegać na jakimś księciu, co by to miał na rumaku przylecieć, czy tam przyjechać i wyciągnąć do nich rękę. No też potrafią. No jesteście wodnikami, reformatorami, to jest znak geniuszu, wynalazcy, na pewno coś wykombinujecie. Zatem ósemka mieczy. Nie kombinować w kółko, tylko wreszcie wykombinować i trzymać się prostoty, bo w niej tkwi geniusz. Tak mówił Marian Paździoch, to prawda. Rada. Król Buław. Dbać o siebie, ćwiczyć, upiększać się, ciężarki dźwigać, seks uprawiać i przede wszystkim żyć bardziej z werwą. Wiem też, że ta karta trochę oznacza samotność, bo wypadła mi w trakcie tasowania czwórka mieczy i to tak się jakoś złożyło. No moja rada brzmi, oprócz seksu, no to wszystko róbcie sami. To wam pomoże. Skupienie na sobie to jest też taka metoda przedsiębiorców. Oni myślą, że jak są sami, to lepiej im się koncentrować. Wyłączają telefony komórkowe, telewizor, inne głupoty i robią to, co mają robić. I wy też tak działajcie. Oczywiście no nie u wszystkich to oznacza telefon i telewizor, u niektórych to może być rezygnacja ze złych nawyków, z odpowiadania na wszystkie wiadomości w mediach. Może to być też rezygnacja z wyjścia na spotkanie, które tak de facto do niczego nie jest potrzebne. No bądźcie dumnymi królami buław, poczytajcie też o tej karcie, stosujcie się do jej ogólnych zaleceń. Kobiety też.
Ostrzeżenie. Kochankowie. Uważajcie na bliźnięta, ale nie dlatego, że są złe, tylko prędzej wam pomogą. Macie tu wiele wspólnego, począwszy od astrologicznej zgodności, jakoby wodnik, bliźnięta i waga super się dogadywały w relacjach, ale oczywiście podkreślam, wibracja musi być dobra, jak jest fatalna, no to nie ma zmiłuj. Bliźnięta wam zatem pomogą. Możecie także liczyć na współpracę biznesowe i bardzo dobre perspektywy, aby z ludźmi łączyć siły. Jeżeli będziecie iść za radą kart, to usuwajcie tylko te osoby, co są interesowne i nic realnego w zamian uczciwie zaoferować nie mogą. Do tego kochankowie ostrzega, aby zwrócić uwagę na tak zwane wybory partnerskie. Jeżeli jesteście w związku, to pojawi się osoba trzecia pragnąca sobie was zawłaszczyć. Pytanie, czy brać, czy nie brać? Czy tylko wiadomo, czy w ogóle nie interesować się? Jak macie związek dobry, no to wiadomo, nie dotykać. Jak macie związek zły, to wtedy karta może ostrzegać, że warto zmienić, ale oczywiście grajmy trochę na czas i uczciwie powiedzmy partnerowi, no sorry, już nam nie idzie, rozejdźmy się w zgodzie. I potem właśnie, jak już ta zgoda i rozstanie nastąpi, to ta trzecia osoba, albowiem cierpliwa będzie, to też tarot pokazuje, poczeka sobie, no i zaczniecie tak legitnie się ze sobą widywać. Bardzo dobre karty, tylko trzeba sobie trochę przemanewrować, bo widzę, że różne są scenariusze i wy musicie uważać, wracać też czasami do tego rozkładu, przypominać sobie. Wtedy najlepiej będziecie wiedzieć. Wasze niespodzianki. Cesarzowa. Ha. Czyjaś matka pomoże, albo kobieta będzie chciała dziecko u panów. Może tak być. Natomiast ja mam takie mieszane uczucia i chyba tutaj trochę pójdę na łatwiznę i powiem, że nic was nie zaskoczy. Może ludzi, którzy jeszcze trochę bujają w obłokach na swój temat, może zaskoczyć ich mała skuteczność. To znaczy są tacy, takie osoby, co, jakby to powiedzieć, im się wydaje, że one są genialne i że wszystko, co one zrobią, to jest pierwsza potrzeba cywilizacji. A to nieprawda. I wtedy, kiedy promują swoją twórczość, czy jakieś usługi, produkty, tam na rynku pracy działają, czy może szukają sobie romansu, dostają ciągle odmowę. I tu trzeba zachować zimną krew i z dystansu wszystko ocenić. Zamiast zachodzić w głowę, jak wcześniej mówiłem, dlaczego nie wychodzi, to stwierdzić, że powód jest banalny. Ludzie mogą tego nie chcieć, nie potrzebować, a ta wspomniana, no, zajebistość może taka zajebista jednak nie być. Uważajcie na bycie delulu i również na ludzi, którzy tacy są, bo może was zaskoczy śmiała propozycja ze strony osoby trzeciej, której się wydaje, że ona jest ósmym cudem świata, a wcale nie. No i wtedy trzeba będzie jej odmówić. To, co się wam uda w czerwcu, to jest karta śmierci. Potężna karta, trzynasta arkanum, to jest innymi słowy transformacja. I to się uda. Wreszcie wychodzicie z tej skorupy i zaczynacie robić to, co robić powinniście. Chyba najbardziej to w pracy. No, samorealizacja, podobnie zresztą jak bliźnięta, jak byk. Świetna karta. Może wam też się udać upolować skorpiona na romans i może to byłby dobry romans, tylko pytanie, czy więcej. Ja tak mam wrażenie, że niektóre wodniki mogą ze skorpionem sobie pociupciać, ale tak już w życiu to się nie dogadają. No to na to uważajcie, ale romans brzmi dobrze, więc no, róbcie co chcecie, a co wam się z kolei nie powiedzie, to jest szóstka kielichów, czyli nie uda wam się całkowicie odciąć swojej przeszłości. Pewne traumy, niewygodne relacje, jakieś związki, co się tam jeszcze będą za, za wami wlec, one się powloką. Ale to nie jest tak, że wy musicie teraz zaraz się tego pozbyć, wy tylko macie kontrolować, dokąd to dochodzi. No i powiedzmy, że jeżeli gdzieś tam jakiś sentyment jest, wspominacie sobie kogoś z czasów szkoły, albo może był ważny związek, on się zakończył, nie macie kontaktu, jednak was trochę ciągnie do tego człowieka. No, my jesteśmy ludźmi. Jako ludzie mamy prawo przeżywać swoje. Tak jak powiedziałem, Rada Król Buław, męska energia, niewzruszoność. Mężczyźni też odczuwają ból, też odczuwają emocje, ale ponieważ są facetami, ich obowiązkiem jest odpowiedzialność i stabilizacja, to oni mają kontrolować w zdrowy sposób te emocje i dozować je, okazywać je tak jak należy, adekwatnie, nie za mało, nie za dużo. Zatem jeśli wy będziecie gdzieś tam odczuwali, że coś was boli, trudno, niech boli, przejdziecie przez to. Rocky Balboa, alkohol, nie, alkohol nie, nie pijcie nic. Tylko róbcie to, co sprawia, że czujecie się dobrze. Idźcie na siłownię, poćwiczcie sobie, a jak już ktoś musi złapać na ten romans i to podniesie mu samoocenę, nie bronię. No, wiadomo, głodnemu chleb na myśli, wszyscy mi to za- zaraz napiszecie. To wszystko, co mam dla was.
Właściwie to się tak nawet szybko zeszło, bo starałem się być konkretny. Jeżeli się to podoba, dajcie lajka, jakikolwiek znak w komentarzach, no i ewentualnie tego suba. Wyświetlam namiary kontaktowe dla wszystkich zainteresowanych odczytem kart. Jednocześnie zachęcam, by odwiedzać nowy muzyczny kanał, wszystko oczywiście darmowe i w pełnej wersji. Link znajdziecie w opisie filmu oraz w sekcji komentarzy. Do usłyszenia.